Dzień dobry, witam Was, moi drodzy. Zapraszam na informacje z ostatnich kilku dni. Zaczynamy od piątku. W piątek poinformowano, że amerykańskie FBI, władze polskie i litewskie będą prowadzić własne dochodzenia w sprawie incydentu z samolotem pasażerskim Ryanair na Białorusi. W piątek także prezydent Rosji Władimir Putin omówił z członkami Rady Bezpieczeństwa nową strategię bezpieczeństwa narodowego kraju w świetle nowych zagrożeń dla Rosji. W niedzielę natomiast prezydent Rosji spotkał się w Soczi z prezydentem Białorusi. Rozmowy Putina z Łukaszenką trwały w sumie 6 godzin. Rozmawiano m.in. o incydencie z samolotem Ryanair na Białorusi. Po rozmowach prezydent Łukaszenka przekazał: na ostatnim spotkaniu rozwiązaliśmy pewne problemy z prezydentem Putinem. Nie było mowy o zrzeczeniu się suwerenności Białorusi. Powiedział także, że Rosja może w czerwcu przekazać Białorusi 500 milionów dolarów drugiej transzy pożyczki. Prezydent Rosji zapowiedział natomiast, że w czerwcu zostanie uruchomiony pierwszy blok elektrowni atomowej na Białorusi. W poniedziałek europejskie media doniosły, że duńskie tajne służby pomagały USA szpiegować m.in. niemiecką kanclerz Angelę Merkel. Współudział Danii w skandalu szpiegowskim NSA przeciwko niemieckim politykom został ujawniony we wspólnym europejskim śledztwie. Duńskie tajne służby pomogły amerykańskiej Agencji Bezpieczeństwa Narodowego szpiegować przywódców Unii Europejskiej, w tym kanclerz Niemiec Angelę Merkel i prezydenta Franka Waltera Steinmeiera. Informacje, że Stany Zjednoczone szpiegowały swoich sojuszników, po raz pierwszy wyszły na jaw w 2013 roku, ale dopiero teraz dziennikarze uzyskali dostęp do raportów szczegółowo opisujących wsparcie udzielone NSA przez duńską służbę wywiadu obrony. W jaki sposób zaangażowany był rząd duński? Rząd duński wiedział o udziale tajnych służb ich kraju w skandalu NSA najpóźniej do 2015 roku. Wtedy też zaczęto zbierać informacje na temat współpracy FE, czyli wywiadu duńskiego, z NSA w latach 2012-2014 w tajnym raporcie Dunhamera po ujawnieniu informacji przez byłego pracownika NSA Edwarda Snowdena. Z zebranych informacji jasno wynikało, że FE pomogła NSA szpiegować czołowych polityków w Szwecji, Norwegii, Holandii i Francji, a także Niemiec.
Duński wywiad pomógł również amerykańskiej agencji szpiegować duńskie Ministerstwa Spraw Zagranicznych i Finansów, a także duńskiego producenta broni. FE współpracowało również z NSA przy operacjach szpiegowskich przeciwko samemu rządowi USA. Po odkryciu, jak daleko zaszła współpraca między służbami wywiadowczymi obu krajów, rząd duński zmusił całe kierownictwo FE do ustąpienia w 2020 roku. Rzecznik rządu niemieckiego Steffen Seibert na konferencji prasowej powiedział, że rząd federalny zapoznał się z raportem i jest w kontakcie ze wszystkimi odpowiednimi organami krajowymi i międzynarodowymi w celu uzyskania wyjaśnień. Co do zasady proszę, abyście zrozumieli, że rząd federalny nie wypowiada się otwarcie w sprawach dotyczących działalności wywiadowczej. Peer Steinbrück, polityk Partii Socjaldemokratycznej, który też miał być szpiegowany, powiedział niemieckiemu nadawcy ARD, że uważa za groteskowe, że zaprzyjaźnione służby wywiadowcze przechwytują i szpiegują czołowych polityków innych krajów. Politycznie uważam to za skandal. Szwedzki minister obrony Peter Hultqvist powiedział szwedzkiemu nadawcy SVT, że zażądał pełnej informacji na ten temat. Natomiast norweski minister obrony Frank Bakke-Jensen powiedział NRK, że poważnie potraktował te informacje. Francuskie MSZ wyraziło, że możliwość inwigilacji polityków europejskich przez Stany Zjednoczone jest czymś bardzo poważnym, a wszystkie dotychczasowe informacje muszą zostać zweryfikowane. Ministerstwo Obrony Rosji utworzy około 20 nowych formacji i jednostek wojskowych w zachodnim okręgu wojskowym w odpowiedzi na działania państw NATO pod przywództwem Stanów Zjednoczonych na zachodnim kierunku strategicznym, przekazał w poniedziałek minister obrony Rosji Siergiej Szojgu. Działania naszych zachodnich kolegów niszczą system bezpieczeństwa na świecie i zmuszają nas do podjęcia odpowiednich środków zaradczych. Stale doskonalimy skład bojowy naszych wojsk. Do końca roku około 20 formacji i jednostek wojskowych powstanie w zachodnim okręgu wojskowym, powiedział minister. Podkreślił też, że środki organizacyjne są zsynchronizowane z dostawami nowoczesnej broni i sprzętu wojskowego. W tym roku planowane jest dostarczenie wojskom okręgu około 2000 sztuk broni. Szef resortu wojskowego powiedział również, że oprócz tworzenia nowych formacji i dostarczania nowoczesnej broni, siły zbrojne Federacji Rosyjskiej stale doskonalą szkolenie personelu oraz wojskowych organów dowodzenia i kontroli. Intensywność wykonywania zadań szkolenia bojowego przez okręty floty bałtyckiej wzrosła o 30%. Wykonano ponad 200 ćwiczeń z użyciem różnego rodzaju uzbrojenia.
Centrum Kontroli Obrony Narodowej Rosji poinformowało, że w poniedziałek 31 maja załoga rosyjskiego myśliwca Su-27 została poderwana do lotu w wyniku zbliżania się do granicy państwa niezidentyfikowanego celu powietrznego. Rosyjska kontrola przestrzeni powietrznej w poniedziałek odkryła nieznany obiekt nad wodami neutralnymi Morza Bałtyckiego. Załoga myśliwca z Sił Obrony Powietrznej Floty Bałtyckiej zidentyfikowała cel jako bombowiec strategiczny B-52H Sił Powietrznych USA. Rosyjski myśliwiec towarzyszył obcemu samolotowi nad Bałtykiem, dopóki ten nie zmienił kursu. Nie naruszono granicy państwowej Rosji, podkreśliło Centrum Zarządzania Obroną Narodową. A amerykański bombowiec B-52 eskortowały nad wodami Bałtyku polskie myśliwce F-16 oraz MiG-29. We wtorek premier Izraela Benjamin Netanjahu powiedział: jeśli będziemy musieli wybierać między naszą przyjaźnią z Waszyngtonem a wyeliminowaniem zagrożenia dla naszego istnienia, wybierzemy wyeliminowanie zagrożenia. Natomiast minister obrony Izraela Benny Gantz został wezwany na rozmowy do USA. Wczoraj wieczorem wyleciał za ocean, natomiast dzisiaj wieczorem mają odbywać się rozmowy, ale o tym nieco szerzej w następnym nagraniu. Przechodzimy do środy, a najważniejszą informacją wczorajszego dnia jest oczywiście porozumienie koalicyjne w Izraelu. Otóż przywódca Yesh Atid Yair Lapid poinformował wczoraj wieczorem jeszcze urzędującego prezydenta Reuwena Rivlina, że doszedł do porozumienia z innymi ugrupowaniami i jest w stanie utworzyć rząd większościowy. Deklaracja Lapida musi zostać zaakceptowana przez prezydenta oraz uzyskać wotum zaufania w parlamencie 14 czerwca. Gdyby koalicji udało się zdobyć wotum zaufania, oznaczać będzie to koniec najdłuższych w historii 15-letnich rządów premiera Benjamina Netanjahu. Jednak większość klejonej koalicji jest bardzo krucha, gdyż obecnie mają 61 posłów na 120. Co więcej, jeden z członków prawicowej Jaminy, Nir Orbach, zapowiedział już, że może zagłosować przeciwko. Rząd tak zwanej Jedności Narodowej mają tworzyć przede wszystkim Yair Lapid z Yesh Atid, były dziennikarz i prezenter telewizyjny, oraz Naftali Bennett z partii Jamina. Liderzy swoich partii porozumieli się już co do formy sprawowania władzy. Najpierw premierem ma być Bennett, który szefem rządu będzie do września 2023 roku, natomiast potem obowiązki premiera przejmie Lapid i będzie pełnił je do końca kadencji, czyli do listopada 2025 roku.
W sumie koalicję tworzyć ma aż 8 ugrupowań, prawicowe, centrowe i lewicowe, w tym po raz pierwszy w historii ugrupowanie reprezentujące mniejszość arabską. Zatem teraz należy oczekiwać, że do 14 czerwca obecny jeszcze premier Netanjahu będzie robił wszystko, aby rozbić tę kruchą koalicję i uratować się przed utratą stanowiska, by pozostać na nim podczas swojego procesu korupcyjnego. Wczoraj późnym wieczorem, tuż po ogłoszeniu porozumienia, minister obrony Izraela Benny Gantz na swoim twitterowym koncie zamieścił fotografię z samolotu z podpisem: To noc wielkiej nadziei. Gratuluję moim partnerom w bloku zmian i życzę państwu Izrael wielkich sukcesów. Wyjeżdżam teraz do Stanów Zjednoczonych w bardzo krótką i bardzo ważną podróż. Jestem przekonany, że mogę tam zadbać o bezpieczeństwo Izraela i że tutaj możemy wreszcie stworzyć rząd zmian, który będzie działał na rzecz jedności i uzdrowienia izraelskiego społeczeństwa. Natomiast już dzisiaj Netanjahu powiedział, że wszyscy prawicowi członkowie Knesetu muszą sprzeciwić się temu niebezpiecznemu lewicowemu rządowi. Na koniec o transporcie irańskiej broni do Wenezueli. USNI News donosi, że irański okręt wojenny kieruje się do Wenezueli z dostawą 7 szybkich łodzi rakietowych na swoim pokładzie. Statek irańskiej marynarki wojennej miał opuścić swój port pod koniec kwietnia. W zeszłym tygodniu trzech amerykańskich urzędników przekazało Politico, że Pentagon uważa, iż irańska fregata płynie wzdłuż wschodniego wybrzeża Afryki, a ostatecznym celem podróży ma być Wenezuela. W poniedziałek rzecznik irańskiego MSZ Saich Khatibzadeh na pytanie o kurs statku przekazał, że Iran posiada pełne prawo do przejścia przez wszystkie akweny międzynarodowe. Rzecznik MSZ ostrzegł także urzędników USA przed jakimikolwiek działaniami przeciwko irańskim statkom. Jak czytamy w artykule, USA obawiają się, że Wenezuela może próbować przejąć także technologię rakiet balistycznych od Iranu. Niektóre obszary pokładu statku są zakryte, więc nie było możliwe oszacowanie pełnego ładunku. Rząd Wenezueli, kierowany przez prezydenta Nicolasa Maduro, otwarcie mówił o pozyskiwaniu broni z Iranu. Tymczasem irańskie siły specjalne należące do sił Quds, Korpusu Strażników Rewolucji Islamskiej, mogą już teraz wspierać wenezuelskie wojsko. Jeśli łodzie zostaną dostarczone, mogą stanowić rdzeń asymetrycznych sił bojowych w siłach zbrojnych Wenezueli. Mogłoby to koncentrować się na zakłócaniu żeglugi jako środka przeciwdziałania siłom morskim, gdyż trasy żeglugowe do i z kanału Panamskiego znajdują się w pobliżu wybrzeża Wenezueli.
Wczoraj Pentagon zareagował na te doniesienia. Rzecznik Pentagonu John Kirby powiedział, że jeśli zostanie to potwierdzone, będzie to czyn prowokacyjny i zagrażający naszym partnerom w tej części świata. W związku z tym zastrzegamy sobie prawo do podjęcia odpowiednich środków w porozumieniu z naszymi partnerami w celu powstrzymania dostawy lub tranzytu takiej broni. Co pan rzecznik miał na myśli, mówiąc o podjęciu odpowiednich środków? Pewnie chodzi o przejęcie statku i ładunku. Pytanie, jak na takie działania może zareagować Iran? Raczej nie mają szerokiego wachlarza możliwości, co najwyżej dyplomacja, protesty do międzynarodowych organizacji, które i tak pewnie raczej nic nie dadzą. To wszystko z mojej strony na teraz. Bardzo dziękuję i do usłyszenia.